Witam Was serdecznie w nowym materiale. Oczywiście zanim zaczniemy, chciałem Wam podziękować za odbiór ostatniego odcinka. Chciałem Was zachęcić oczywiście do lajkowania, subskrybowania, udostępniania tego kanału, a my sobie dzisiaj zaczniemy od śniadania i wpadłem na taki pomysł. Już długi czas za mną chodziła y, tortilla z jajkiem, więc na śniadanie sobie zrobię tortillę z jajkiem. Będę tam musiał jeszcze dodać sobie kurczaka, więc ja sobie już rozgrzeję patelnię z racji tego, że muszę tego białka gdzieś tam nadgonić. A tłuszczu bym tam chciał nie przekraczać super dużo, powyżej dwudziestu gramów, bo tortilla też ma, yy, też ma yy, po prostu tłuszcz w tym placku, no to yy, nadgonię to kurczakiem, a myślę, że wyjdzie to spoko yy, pod względem smaku. Więc najpierw, najpierw się zajmę yy, podsmażeniem lekko cebuli. Nie za dużo, bo wiecie, cały dzień przede mną, żeby nie było czuć tej cebuli. I w sumie jest to na pewno jedno z takich, bym powiedział, szybszych dań. Także mimo tego, że czasami dostaję w komentarzach tego typu rzeczy, że a mi by się tak nie chciało gotować i tak dalej, to prawda jest tak, prawda jest tak naprawdę. <laughs> Prawda jest taka, że te posiłki naprawdę nie zajmują dużo czasu, bo teraz mamy godzinę szóstą trzydzieści. Ja przypuszczam, że w piętnaście minut się powinienem z tym wyrobić. Generalnie jak robię sobie jakieś tam posiłki na świeżo, to one mi gdzieś tam mało kiedy naprawdę schodzą dłużej niż piętnaście minut. Chyba że już serio robię coś wykwintnego, ale ja lubię sobie <laughs> zrobić coś takiego, bym powiedział, innego wtedy jak mam czas, albo wtedy jak coś dla kogoś ugotuję, to mi jakoś tam sprawia przyjemność. Ostatnio w sumie doszedłem do tego wniosku, że ja chyba miałem być w życiu kucharzem. Także ja sobie skroję tego kurczaka, przyprawię go solą, pieprzem. Procedura będzie wyglądała tak, że to po prostu wszystko podsmażę. Dorzucę jeszcze do tego pieczary i wszystko to wymieszam z tym jajkiem na patelni. Potem to wrzucę do tortilli, zawinę. Dodam sobie tam pewnie jeszcze jakieś, mm, jakieś sałaty do tego. No i, i tortillę podsmażę sobie też na patelni, żeby było wszystko na jednym i czysto ogarnięte. Także myślę, że ten sposób przygotowania nie jest na tyle trudny, żeby gdzieś tam specjalnie Wam to wszystko pokazywać, więc myślę, że już widzimy się w momencie gotowego posiłku. No i tak się to prezentuje w wersji finalnej, więc mi nie zostało nic innego, jak zabierać się do jedzenia i widzimy się w kolejnych ujęciach.
Ok, ja już wróciłem generalnie do domu, byłem z Flexem na spacerze, wyprać go u takiej pani, do której regularnie chodzi raz w miesiącu, także ten czas mi trochę zleciał. Muszę sobie na szybko ogarnąć jakiś posiłek. A dzisiaj ten dzień jest taki dość specyficzny, bo trenuję o takiej porze, o której zwykle nie trenuję, więc nijak mi to nie pasuje z jedzeniem. Yy, także ja sobie teraz zrobię taki jeden posiłek, który potem poprawię drugim, żeby gdzieś tam mieć siłę na treningu. I co to będzie? Będzie to po prostu pół bagietka z, yy, z twarogiem, z warzywami. Ja generalnie mm, czasami sobie, może nie czasami, nawet teraz yy, można powiedzieć częściej, pozwalam sobie na takie gdzieś tam rekreacyjne produkty. Ja wychodzę jednak z założenia takiego, że jeżeli gdzieś tam yy, no nie szykujemy się powiedzmy do jakiegoś startu w zawodach czy coś w tym guście, a nawet jeżeli się gdzieś tam szykujemy, to myślę, że na takie produkty też jest miejsce, ale, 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 ale wychodzę z założenia, tak jak mówię, że no tak dieta generalnie ma smakować wam. Nie wy się macie gdzieś tam dostosowywać do diety. No tak jak mówię, istnieją wyjątki, aczkolwiek ja już próbowałem redukować w swoim życiu na różnych, nie wiem czy można to powiedzieć, protokołach, ale jadłem i czysto, i jadłem rzeczy gdzieś tam bardziej przetworzone i powiem szczerze, że większej różnicy nigdy, e, nigdy nie zauważałem pod kątem gdzieś tam sylwetki, tak jak niektórzy twierdzą, że um, okej, mogą być osoby, którym gdzieś to tam nie służy e, i pod kątem sylwetkowym, i może być nawet także pod kątem psychicznym, e, bo jakby na redukcji bardzo, bardzo duża ilość doznań smakowych może być, bym powiedział, takim gwoździem do trumny dla niektórych, bo będzie ich ciągnęło na dużo większą gamę produktów. No to jeżeli ktoś jest w tym kontekście opanowany, to ja nie widzę najmniejszego problemu, żeby sobie móc gdzieś tam takie rekreacyjne produkty czasami wdrożyć, jeżeli tak jak mówię, no wam to nie szkodzi. Więc ja sobie teraz zrobię tą półbagietkę, a później w międzyczasie, bo to już będę w trasie, to wypiję sobie po prostu przed treningiem szejka, białko z bananem, także bez jakichś cudownych, bym powiedział, kombinacji. A myślę, że dam radę na tym tak objechać, żeby to w ten sposób ogarnąć. Bo tak jak mówię, innej możliwości dzisiaj nie mam. A no prawda jest taka, że jak wiecie, no gdzieś tam ładujecie tą dietę i te kalorie tak, jak powinny być, no to nawet jak wam się coś gdzieś tam przesunie w ciągu dnia, ja kiedyś właśnie byłem bardzo skrzywiony na tym punkcie, że jeżeli był zaplanowany trening, to wszystko musiało być na tip-top pod ten trening. Teraz trochę wyluzowałem i widzę, że te wyluzowanie naprawdę zrobiło robotę, bo wydaje mi się, że gdy chodzi takie ciśnienie z głowy, to całość, cały proces gdzieś tam zaczyna dużo lepiej iść. Przynajmniej u mnie tak się to sprawdziło. No, miałem tu jeszcze fajną przyprawę. O właśnie, jest. Pomidory suszone z czosnkiem i bazylią, tym to sobie posypię. Także widzicie, no naprawdę y, możecie zjeść taki, bym powiedział, y, dobry posiłek, jeśli chodzi o makro, zrobiony w parę minut. Nie trzeba wcale spędzać pół dnia w kuchni. Także ja może jeszcze sobie do tego trochę papryki dokroję, zamknę bułę i zaczynam jeść, bo szczerze wam powiem, że już mi ślinka cieknie, że jestem trochę czasu po tym momencie, w którym miałem jeść. Także zaraz to pokażę wam, jak to będzie wyglądało z bliska i zabieram się do jedzenia. No więc tak się prezentują gotowe bagiety. Ja się już zabieram do jedzenia. Ok, ja już dojechałem w końcu do ostatniego przystanku dzisiaj, także zaraz się pakuję, tylko najpierw jeszcze machnę sobie tego szejka. Tak jak żeście widzieli w tamtym posiłku, mam tutaj po prostu banana zblendowanego z odżywką białkową, bo między tamtym posiłkiem a treningiem miałbym jakieś trzy godziny, no to pewnie tego treningu bym nie ujechał. E, więc sobie coś takiego zrobiłem, żeby móc to ogarnąć. Jakby mi się faktycznie to tak poprzesuwało, to mam taki pomysł, że na kolację albo tam w ciągu dnia będę miał miejsce, żeby sobie zrobić całą pinsę, także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Więc ja się e, zabieram za dopicie tego, idę jeszcze poogarniać to, co mam poogarniać i lecę na trening. Jesteśmy na siłowni, ja już z Dawidem zaczynam trening. Zaczynamy trening od zresów bocznych na maszynie, później sobie przejdziemy na Smitha, na przedni akton. Natomiast no co, żeby nie było zbyt normalnie, to my oczywiście zaczynamy na odwrót, czyli głową jesteśmy skierowani w drugą stronę. Dużo lepiej nam ta maszyna wchodzi, generalnie lepiej można się ustawić pod kątem tego, jak będziecie ustawiali ramię względem łopatki. Więc my już lecimy z pierwszą serią, jesteśmy po rozgrzewce. Tu, żeby być mega dokładnym, najlepiej by było robić to w ogóle jednorącz i lekko jeszcze skręcić się tułowiem, żeby już w ogóle się ustawić perfekcyjnie, ale że my nie jesteśmy perfekcjonistami i czas nas goni, to e, robimy to po prostu oburącz, a czucie i tak jest mega fajne.
Uh. Na początku się mało wydawało. Ok, drugim ćwiczeniem już będzie wyciskanie na Smithie i e, tu częsty błąd, który widzę, raz, że źle ustawiona ławka pod zbyt wysokim e, kątem, co będzie wam warunkowało to, że łokcie wam będą cały czas uciekały do tyłu. E, wy chcecie w tym ćwiczeniu łokciami pracować tak, aby były e, cały czas pod nadgarstkiem, a przedramię yy, mniej więcej gdzieś tam prostopadle do ziemi. Oczywiście gdzieś tam jakieś odchylenie od tego może być, ale najważniejsze, żeby to nie było jakoś super e, uciekające gdzieś tam do tyłu. Więc ja zawsze polecam ciut wyższy kąt tej ławki. O, muszę sobie po Dawidzie poprawić. Ciut wyższy kąt tej ławki, żeby bardziej gdzieś tam angażować ten e, przedni naramienny. O. Uh. Dobra. Dobra, lecimy z trzecim ćwiczeniem, ono również będzie na przedni akton. Będą to wzniosy w przód z linką i to będziemy robili po prostu w takiej wersji, żeby gdzieś tam mocno rozciągnąć ten naramienny. To jest jedno z tych ćwiczeń, które, z niewielu ćwiczeń, które będzie rozciągało, więc tu jeszcze sobie zaatakujemy ten przód, potem znowu jeszcze przechodzimy na boki.
W ogóle pierwszy raz dwie
Następnym ćwiczeniem już będą klasyczne wznosy w boki z hantelkami. Ja tu sobie zakładam paski. Raz, że z racji kontuzji tego mojego nadgarstka, a dwa, przeważnie wszyscy moi podopieczni, którzy próbują zrobić to ćwiczenie w paskach, już nigdy z tych pasków nie rezygnują, więc polecam Wam sprawdzić i koniecznie w komentarzu dajcie znać, jak Wasze wrażenia, czy były dużo lepsze pod kątem czucia tego naramiennego. Trening dzisiaj jest push e, z naciskiem na barki i klatkę, więc my teraz lecimy z wyprostami. E, I w sumie dzisiaj mamy tylko dwa ćwiczenia e, na nogi, bo mamy wyprosty, bułgary, a przepraszam, jeszcze będzie hip thrust na sam koniec na maszynie. Także my już lecimy z serią roboczą na e, wyprostach. Ja tu jeszcze tak delikatnie, z racji tego, że no tej złamanej mojej kości, chcę tu jeszcze trochę sobie gdzieś tam zapasu zostawiać w tych wszystkich seriach, nie? Uh, dobra. Drugie ćwiczenie i raptem ostatnie, natomiast tu robimy w trzech seriach, cała reszta treningu była w dwóch seriach. Będzie to ulubione ćwiczenie przez wszystkich, czyli Bułgary. Dawid już coś tu macha ręką, że go bark boli od tych Bułgarów, także coś musi być na rzeczy. Tu nie ma filozofii. Jeżeli chcecie nieco bardziej zaangażować czworogłowy, no to ciężar staracie się trzymać bliżej biodra, żeby hantel był dalej od kolana i ciężar, którym będziecie, powiedzmy, który będzie działał na ziemię, był dalej odsunięty od kolana. Jeżeli chcecie poślad, no to musicie być bliżej kolana, żeby ciężar był dalej od biodra. My to staramy się zrobić, oczywiście tego pośladka tutaj nie wyłączymy z pracy, ale my to staramy się zrobić bardziej w takiej wersji, która też nam te czwórki do pracy mocniej zaangażuje, nie?
Dobra, ostatnie ćwiczenie na tricka. Yy, będzie linka za głową, bo żeśmy zamulili i nie nagraliśmy niestety ciasta. Więc tu już bez większej finezji po prostu trzymacie tak, żeby linka była mniej więcej równolegle ustawiona do waszego tricka.
Ten balkon, wiesz? Ona się przygotował zagadać. Jeśli będę do elektryka. Nie wiem, czy tam rozwiązał ten problem, czy jeszcze? Chyba już ma ogarnięte. Ale dobrych fachowców dłużej.
Ok, więc ja już wróciłem z treningu, siedzę nad moim posiłkiem potreningowym, którego niestety Wam nie nagrywałem, jak go wykonuję, bo jest po prostu dziecinnie prosty. Musicie ugotować sobie makaron. Musicie podsmażyć sobie lekko cebulę na patelni, wrzucić do tego kurczaka, pieczarki, yy, cukinię, pasatę pomidorową. Jeżeli chodzi o przyprawy, sól, pieprz, yy, papryka słodka wędzona oraz bazylia. Już Wam pokazuję, jak to wygląda, bo mi zaczyna lecieć ślinka. Jest godzina szesnasta, ja dopiero jem trzeci posiłek. Także tak jak Wam mówiłem, mm, prawdopodobnie będzie tak, że, że gdzieś tam wleci ta pinsa i nawet uda mi się ją całą zmieścić, co mnie niezmiernie cieszy, a posiłek wygląda w następujący sposób. O, jeszcze się tutaj dymi. Także ja już nie przedłużam, zabieram się do jedzenia. No i tak się prezentuje. Oto i moja kolacja, więc tak sobie zamarzyłem. Tak mi wyszło. Prawda, panie Fleksie? Co? To nie do ciebie, zostaw. No. Dobra, więc ja będę zabierał się już za jedzenie. Nie będę już przedłużał. Mam nadzieję, że Wam się dzisiaj podobało. Zostawcie oczywiście lajka, subskrypcję, udostępnienie. Nie zapomnijcie o moich kodach rabatowych. Osoby chętne zapraszam do współpracy. Także do zobaczenia i do następnego materiału.